Wykończę, a ja zaczynam. To tak, pierwszemu jest łatwiej przemawiać, zanim będzie modlitwa. Udamy się do miejsc, do których rodziny raczej nigdy nie mogły przybyć, ponieważ czy to powstańcy, czy to żołnierze zginęli w miejscowościach, które były dla nich obcymi stronami, a zarazem matką ojczyzną. Są więc u siebie, innej rodzinie niezwiązanej więzami krwi, ale więzami szacunku i miłości do matki ojczyzny. Przez takie spotkanie i przez zwykły gest krótkiej modlitwy, refleksji, pochylenia głowy przy ich grobach oddajemy im szacunek, bo oni oddali coś więcej niż gałązka, niż szept modlitwy, bo oddali swoje życie, abyśmy żyli w naszej ojczyźnie. Dlatego niech ta modlitwa, która nie jest tylko raz w roku związana z taką uroczystością jak jedenastego listopada czy okres wojny, natomiast i Dzień Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny, to są takie dni, kiedy w sposób szczególny modlimy się za wszystkich zmarłych, pełniących różne funkcje i tych, którzy oddali życie w różnych okolicznościach, więc nie zapominamy także o naszych bohaterach, przy których grobach dzisiaj symbolicznie się zatrzymamy, bo jest tutaj ludzi, którzy także pochowani zostali w swojej rodzinnej parafii, ale walczyli na różnych frontach, byli ludźmi, którzy cierpieli za naszą ojczyznę w różnych miejscach, spoczywają na grobach, symboliczne informacje o nich o tym mówią i duchowni, i będziemy przechodzić koło księdza, który był prześladowany również po wojnie i w wojnę, był kapelanem Armii Krajowej, Pilchera, obok nas po prawej stronie idąc, ten grób się znajduje przy samej alejce, i osoby świeckie. Wszystkich zawierzamy Bożemu Miłosierdziu tą modlitwą, którą teraz razem wspólnie proszę, byście się zechcieli włączyć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Módlmy się za wszystkich zmarłych, których groby znajdują się na tym cmentarzu lub gdziekolwiek na świecie. W sposób szczególny za wszystkich poległych i ofiary powstań i wojen. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad
Chryste, który przyjdziesz sądzić i nagradzać żywych i umarłych, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Panie, który przygotowałeś swoim wiernym mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nimi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, odpuszczamy naszym winowajcom.
jako i my I nie wódź nas ale nas zbaw Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
na pokuszenie, ode złego. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj wszystkim naszym zmarłym udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego. Przy miejscach, gdzie się zatrzymamy, już nie będzie modlitwy, tylko pozostałe czynniki, czynności, które są przygotowane. Oddaję mikrofon.
Dobrze, miałam już nie odezwać się na tej uroczystości, dlatego że, tak jak powiedziałam, dzisiejsze nasze spotkanie i to uroczyste przejście po cmentarzu lubartowskim śladami powstańców, żołnierzy, konspiratorów w tym roku przygotowuje szkoła numer trzy. Natomiast powiem, że cieszę się, bo wracamy jakby do źródła, dlatego że zamysł, który przyświecał organizacji takiego spotkania w przeddzień Święta Niepodległości, był właśnie taki, że spotykamy się trzy samorządy powiatu, miasta i gminy Lubartów i szkoły, które znajdują się na terenie tych, e, działania tych samorządów. I co roku inna placówka przygotowuje i przeprowadza e, całą e, grupę uczestników uroczystości. Moje wystąpienie na tym się skończy. Ja poproszę tylko jeszcze na zakończenie o jedno słowo, natomiast przekazuję w tej chwili głos już szkole numer trzy i powoli przejdziemy do pierwszego punktu, przy którym się zatrzymamy, mianowicie pomnika powstańców, powstańców listopadowych i styczniowych.
Ja zapraszam Państwa.
Dzieje naszego narodu w dziewiętnastym i dwudziestym wieku sprawiły, że ten cmentarz stał się miejscem ostatniego spoczynku dla uczestników polskich zrywów niepodległościowych, powstań narodowych, działań wojennych pierwszej i drugiej wojny światowej oraz walki konspiracyjnej z czasów okupacji. Dziś, z okazji zbliżającego się Narodowego Święta Niepodległości, odwiedzimy te miejsca i poprzez złożenie kwiatów i zapalenie światła naszej pamięci wyrazimy naszą wdzięczność za życie wszystkich walczących ofiarowane dla ojczyzny.
Jesteśmy tu, bo połączyła nas listopadowa pamięć o tych, którzy odeszli. Żyjemy w wolnej Polsce, jesteśmy wolnymi ludźmi. Jako młode pokolenie nie doświadczyliśmy kataklizmu wojny, powstania, żołnierskiej tułaczki. Pamiętamy jednak o tych, którzy dla Polski oddali swoje życie. Wolność to nasze dziedzictwo, dar od ludzi, którzy odchodząc na wieczną wartę, zobowiązali nas do jej poszanowania.
Złożone zostały prochy bohaterów poległych w walce o niepodległość w roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym i w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim. Śpią tu wiecznym snem powstańcy listopadowi i styczniowi. Mówiono im, że Polski nie ma, że nie istnieje na żadnej mapie ówczesnej Europy. Mówiono im, że Polski nie ma i próbowano przemocą wydrzeć godność, zabrać język, kulturę i tradycję. Ale oni się nie poddali i mimo, pomimo wielu przeszkód walczyli.
Na grobie bohaterów poległych w walce w latach tysiąc osiemset trzydzieści jeden i tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy wieniec składa delegacja Starostwa Powiatowego w Lubartowie.
To miejsce, w którym na wieczną wartę przyszli powstańcy z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, żołnierze z oddziałów Lewandowskiego i Bogdanowicza. Jesteście dla nas, młodych z dwudziestego pierwszego wieku, nie tylko cieniami przeszłości, ale nade wszystko bohaterami i obrońcami naszej małej ojczyzny. Gloria Victis! Chwała zwyciężonym! Chcemy was zapewnić, że wasza ofiara, że wasza ofiara z życia nie poszła na marne.
Na grobie powstańców z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku z oddziałów Lewandowskiego i Bogdanowicza wieniec składa delegacja młodzieży ze szkół powiatowych.
Natomiast ja do tych dwóch grobów, które już nawiedziliśmy, muszę słowo jeszcze dodać. Mianowicie pewnie zwróciliście na, na to uwagę, e, krzyż i grób powstańców z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego i tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku został w ubiegłym roku odmowie-, odnowiony staraniem harcerzy. Także dziękujemy pięknie, bo dzięki dotacji, którą pozyskali, udało się odświeżyć ten grób. Myślę, że zupełnie inny w tej chwili ma wygląd. Natomiast grób, przy którym przed chwilą składaliśmy, e, zapalaliśmy znicze, składaliśmy kwiaty, został w ubiegłym roku, ponieważ był to rok, rocznica sto sześćdziesiąta Powstania Styczniowego, więc ten grób, pewnie ci, którzy tu przychodzą co roku, to pamiętają, jak on wyglądał jeszcze parę lat temu, został odnowiony staraniem miasta Lubartów.
Dzięki środkom pozyskanym z funduszy centralnych udało się na rocznicę powstania odnowić i myślę, że też widać różnicę między grobem, który tyle lat nawiedzaliśmy, a obecnym jego wyglądem. Niestety teraz musimy zakręcić, ponieważ tędy nie uda nam się przejść, dlatego wrócimy do tej pierwszej poprzecznej alejki i przejdziemy do kolejnego punktu naszego dzisiejszego programu, mianowicie kwatery żołnierzy Września i konspiracji tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty i pewnie troszkę dalej, bo tam są też groby tych, którzy po czterdziestym czwartym roku nie złożyli broni.
Cmentarza przywiodła nas tu, gdzie złożono najcenniejszy skarb. Biało-czerwone serca żołnierskie z czasów drugiej wojny światowej. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Ten skarb ocalał pod zabłoconym mundurem w chwili, gdy dosięgła go kula, przerywając młode życie. Zastanawiałeś się, ile łez wylały matki, siostry, narzeczone chłopców, których dziś spotykasz w tym miejscu? Jeśli stać cię dziś na wzruszenie, na uronienie choć jednej cichej łzy, bądź pewien, że te biało-czerwone serca z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pozostaną także twoim skarbem.
Pochylmy też głowy w zadumie nad losem żołnierzy Armii Krajowej, dla których wolność cenniejsza była niż własne życie. Czy wiesz, że dwudziesta siódma Wołyńska Dywizja Piechoty Armii Krajowej wyzwoliła Lubartów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, zanim wkroczyła tu Armia Czerwona? Czy wiesz, że nasze miasto zawdzięcza jej wolność? Dla wielu z żołnierzy Armii Krajowej Lubartów był ostatnim punktem na wojennym szlaku. Najpierw wielu z nich odebrało tu chrzest bojowy i wielu odeszło właśnie stąd, aby w niebiańskiej partyzantce służyć. Cześć ich pamięci.
Na grobie żołnierzy poległych w walce z okupantem niemieckim w latach drugiej wojny światowej wieniec składa delegacja gminy Lubartów.
Młodzież ze szkół z terenu gminy Lubartów jako hołd oddany żołnierzom Armii Krajowej Obwodu Lubartowskiego, Obwodu Lubartów i dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej zapala znicze na grobach kapitana Romana Jeziora i kapitana Kazimierza Kućmińskiego oraz składa wiązankę przy symbolicznym grobie kapitana Zdzisława Brońskiego, pseudonim Uskok. Dele- Delegacja drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Piotra Firleja składa wiązankę na grobie zamordowanego w Katyniu kapitana Wacława Lalki, urodzonego w Lubartowie.
Wojenko, co za moc jest w tobie, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Tak śpiewali chłopcy, którzy zginęli w czasie pierwszej wojny światowej, a dziś spoczywają w lubartowskiej ziemi. W tym miejscu wspominamy również żołnierzy, którzy polegli na polu chwały, odpierając nawałę bolszewicką w pamiętnym roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Pamiętamy o was, nieznani żołnierze Józefa Piłsudskiego. Choć na tych kamieniach nie ma waszych imion, zapisane są one w Polskiej Księdze Bohaterów. Choć wasze mogiły są tak małe, dokonaliście tak wielkich czynów.
Wtedy, w tysiąc dziewięćset osiemnastym, tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, rozkwitały wam pąki białych róż. Zanim, za, zanim świąt, zanim świąteczny dzień jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nasze miasto zakwitnie tysiącem biało-czerwonych flag, zapalamy wam światło, symbol pamięci, która nigdy nie gaśnie. Czy ty potrafisz dziś upomnieć się o niepodległość ojczyzny? Czy masz biało-czerwone serce?
Delegacja miasta Lubartów składa wiązankę przy pomniku legionistów poległych na terenie powiatu lubartowskiego w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Delegacja szkół miejskich na grobie poległym na polu chwały przy odpieraniu pod wodzą Józefa Piłsudskiego nawały bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Uczniowie wszystkich szkół i przedszkoli wspólnie zapalą znicze na grobach nieznanych żołnierzy z czasów pierwszej wojny światowej.
Jeśli ktoś jeszcze jest przygotowany na lampkę znicz, to zapraszamy do grobu nieznanych żołnierzy poległych w okresie pierwszej wojny światowej, przede wszystkim w tysiąc dziewięćset piętnastym roku na terenie ziemi lubartowskiej. Zapraszamy uczniów. Widzę, że są przygotowani. Troszkę to potrwa, zanim rozpalą te znicze, także cierpliwie poczekajmy.
Myślę, że wszyscy, a w związku z tym poproszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu za wspólne celebrowanie tak ważnego dla nas Polaków święta, które przypada na jedenastego listopada, ale nasze uroczystości miejskie rozpoczynamy dzisiaj, one trwają, szkoły, przedszkola, jak również liceum w mieście Lubartów, w gminie Lubartów, szkoły powiatowe również uczestniczą w tych uroczystościach. Bardzo dziękuję pani dyrektor Ewie Sędzimierz, dyrektor Muzeum Ziemi Lubartowskiej, za poprowadzenie tej uroczystości. Bardzo dziękuję za delegację panu wójtowi Jarosławie Budce za obecność, panu staroście Nowosławeckiemu z delegacją, wszystkim dyrektorom szkół, przedszkoli, instytucji, o których nie wymienię z nazwy, że jesteście razem z nami. A w szczególności dziękuję młodzieży Szkoły Podstawowej numer trzy, dyrekcji, pani Monice Sulowskiej, że przygotowała nam tak uroczyście, ale bardzo tak znakomicie, tak to nazwał, te najważniejsze informacje o miejscach, w których spotkaliśmy wieńce znicze. Bardzo dziękuję naszym najmłodszym mieszkańcom, czyli przedszkolom miejskim, które zaszczyciły nas swoją obecnością. To ważne, żeby młodzi ludzie od najmłodszych lat tą tradycję kultywowali, pamiętali o tych, którzy umarli za naszą wolność tak naprawdę i myślę, że to powinno być taki, nadawać taki ton przygotowania naszej młodzieży na lata, bo to młodzież, dzieci będą za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat kształtowały właśnie nasze małe ojczyzny, tak jak właśnie miasto Lubartów, czy, czy powiat lubartowski, czy gminy powiatu lubartowskiego. Także bardzo dziękuję serdecznie i oczywiście gospodarzowi tego miejsca w szczególności, że mogliśmy jak zwykle co roku wspólnie celebrować te uroczystości, księdzu dziekanowi Andrzejowi Juszko, że jest razem z nami. Dziękuję serdecznie i zapraszam przede wszystkim jedenastego listopada na uroczystości powiatowo-gminno-miejskie naszej wspaniałej rocznicy. Standardową msza święta w Kościele Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, następnie przemarsz pod klasztor Ojców Kapucynów i przemarsz pod do centrum miasta przed magistrat, przed Urząd Miasta, przed tablicę przy Lubartowskim Ośrodku Kultury złożymy kwiaty. Następnie wiele uroczystości okolicznych, W Młodzieżowym Domu Kultury, w Loku u nas śpiewanie tego dnia, jak również jeszcze inne wydarzenia, o których mogą Państwo przeczytać na naszych plakatach, które są kolportowane w naszych placówkach oświatowych w naszym mieście. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję Państwu i zapraszam do wspólnego świętowania dalej. Dziękuję.